Zestawienie dzisiejszego wieczoru. Jest to zawodowa walka M M A w limicie kategorii średniej. W narożniku niebieskim reprezentant Spartakus Rzeszów. Przed państwem Bartosz Kwiatkowski!
Bartosz Kwiatkowski, Spartakus Rzeszów. Rekord zawodowy cztery dwa, cztery wygrane, tylko dwie porażki. Ostatnia wygrana z Mateuszem Sosnowskim przez potężny knockout F N pięćdziesiąt sześć. Jest to knockout, który był jednym z faworytów do wygrania nokautu roku. Bartosz Kwiatkowski to uczestnik gal Wotore, czyli gal, uczestnik gal Wotore, gdzie główną jakby zasadą, że jest to, że zawodnicy biją się na gołe pięści. Jest też posiadaczem, byłym mistrzem tej kategorii, tej organizacji. Wszystkie zwycięstwa, wszystkie cztery wygrane wygrywał przez knockout lub techniczny knockout w pierwszej rundzie, także możemy tutaj spodziewać się na pewno mocnych ciosów. No i Bartosz Kwiatkowski jest zawodnikiem, który na pewno nie kalkuluje, który lubi wymiany, bije się w tak zwanym brawlu. Zobaczymy, jak poradzi sobie z młodym, bardzo wysokim, dobrze zbudowanym Dawidem Gryniem z Olsztyna. Popularny ufol wchodzi do oktagonu. Niski zawodnik, jednakże potężnie zbudowany.
A jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym jest reprezentant Arachion Olsztyn. Przed państwem Dawid Gryń!
Dawid Gryń, zawodnik Arachionu Ilawa, Arachionu Olsztyn, przepraszam. Podopieczny trenerów Pawła Derlacza i Szymona Bońkowskiego. Rekord zawodowy, dwa zwycięstwa, zero porażek. No i zdecydowanie najtrudniejsze zadanie, najtrudniejsze wyzwanie w dotychczasowej karierze. Widzimy już trenera Bońkowskiego, Wiktoria Andruch w narożniku.
No zdecydowanie zasięg po stronie Dawida. Bardzo wysoki, też blisko dwa, dwumetrowy zawodnik. Na pewno musi wykorzystać to przeciwko Bartoszowi Kwiatkowskiemu.
Nie mogę tego zjebać, noc jest dla nietoperzy. Wylatuję w półmrok, wszyscy są nieśmiertelni, dopóki nie umrą.
Spokój na twarzy Kwiatkowskiego, spokój na twarzy Dawida.
Przez który krótki moment nienawidziłem wszystkich, mijam te stare miejsca w przyspieszonym
Dawid Gryń na ostatniej gali na T F L trzydzieści jeden z Kamilem Bekalem wygrał i niejednogłośną decyzją. Decyzja przez wielu uznawana przez dość kontrowersyjną. Wcześniej wygrana na F N z Alanem Szymańskim w jego debiucie zawodowym. Początkowo jego rywalem miał być Damian Floriańczyk, ale Damian zdecydował się przejść do kategorii półciężkiej i ostatnio stoczył zwycięską walkę na gali Babylon M M A, gdzie bardzo szybko poddał rywala, dokładnie w dwadzieścia cztery sekundy, więc widać, że ta kategoria półciężka mu służy. Damianowi Floriańczykowi życzymy powodzenia w wyższej kategorii, a my już tutaj oglądamy walkę w kategorii półśredniej. Dawid Gryń, Bartosz Kwiatkowski.
Runda pierwsza.
No i widzimy ten ogromny, ogromną przewagę wzrostu i zasięgu. No ale tak jak mówię, Kwiatkowski dobrze zbudowany, nie boi się wymian, nie boi się wyzwań. Front kick ze strony Kwiatkowskiego i potężne low kicki, okopuje przednią nogę Grynia. Na razie Dawid Gryń spokojnie, bardziej wycofany. Pierwsze mocne wejście Kwiatkowskiego i to on zajmuje ośrodek oktagonu. Okopuje mocno nogę przednią Dawida Grynia. Dawid musi zacząć szukać swoich szans tutaj w dystansie. Potężny prawy prosty na korpus Uszola. No i widać, że tutaj próbuje mocno wejść. No i mamy... I sędzia przerywa walkę. Dawid Gryń szybko znokautowany. Sędzia przerywa ten pojedynek. No i popularny Bartosz, popularny ufol, Bartosz Kwiatkowski zwycięzcą tego pojedynku. Znowu pierwsza runda. Jest to jego piąty wygrany zawodowy pojedynek i piąty wygrany pojedynek w pierwszej rundzie. Dawid jeszcze tutaj się nie podnosi.
Jest to jeszcze młody, perspektywiczny zawodnik, na pewno dużo, dużo jeszcze przed nim wspaniałej kariery. Szybka robota Ufola. No i przed nami już tylko i wyłącznie walka wieczoru. Ale zanim do niej przejdziemy, podziękowania, gratulacje, statuetki, zdjęcia.
W pierwszej minucie trzynastej sekundzie rundy pierwszej poprzez nokaut wygrywa Bartosz Kwiatkowski!
Bartosz Kwiatkowski po raz kolejny nokautuje swojego zawodnika, swojego przeciwnika w pierwszej rundzie.
Nagrodę wręczy Interdiesel Sebastian
No i zdecydowanie jest to kandydat na bardzo poważnego gracza, jeżeli chodzi o tą kategorię wagową w Polsce.
Sebastian Wojenkowski.
Chwila dla fotoreporterów. Zdecydowanie Kwiatkowski może nie imponuje warunkami fizycznymi, natomiast imponuje charakterem, imponuje siłą fizyczną. No i to się przekłada na wyniki walk. Pięć zwycięstw w pierwszej rundzie przez knockout bądź techniczny knockout. A przed nami już tylko walka wieczoru. Adrian Błoński.